Również pasterski sposób przygotowania. Będzie to bowiem robione w kociołku. Nie takim madziarskim, zawieszonym nad ogniem, lecz w kociołku, który na wysokich nogach stoi nad żarem i się nagrzewa. Więc umieśćmy tutaj zgrabnie kociołek, wytrzepmy resztę popiołu, który się tutaj dostał wcześniej, gdyż to już nagrzewałem nieco, i wrzućmy tam pierwszy składnik. W zasadzie wlejmy, gdyż on jest w tej chwili płynny. To jest, drodzy Państwo, smalec. Ale nie zwykły smalec ze sklepu, lecz smalec z mangalicy. Mangalica to nie jest odmiana sklepu, lecz odmiana świń. Węgierski smalec można w Polsce kupić. Fenomenalny, smakuje doskonale. Jak już coś musimy robić na smalcu, to róbmy to właśnie na mangalicy. O, widać wyraźnie, jak łapie temperaturę. I teraz cebula. Cebula, która się powinna tutaj zeszklić. Do zeszklonej, skwierczącej, ale broń Boże nie przyrumienionej cebuli wrzucamy teraz słodką paprykę w proszku. I zaraz musi się tutaj znaleźć trochę wody, po to, by papryka się nie skarmelizowała, nie przypaliła. Nieco wody, kiedy woda się zacznie gotować, a stanie się to niebawem, będę dodawał mięso. Ale wcześniej mogę jeszcze dodać czosnek. Mamy w środku wodę, więc to się nie przypali. Ha, hu, ha, ha, hu, hu. Oto podstawowy produkt dania, w dodatku produkt lokalny, młoda baranina. Tak jest, Bieszczady są dzisiaj obok Podhala największym producentem tego szlachetnego mięsa. My w Polsce dość często brzydzimy się, zwłaszcza baraniny, ale to dlatego, że kojarzy nam się z zamierzchłymi czasami, z czasami, kiedy mięso było na kartki, a poza kartkowym systemem można było kupić starą, ohydną, śmierdzącą baraninę. Tymczasem baranina dobra to jedno z najlepszych mięs. I tutaj o tym doskonale wiedzą. Zobaczcie Państwo, gotuje się jak jasny gwint. Więc teraz mamy gwarancję, że to mięso od razu złapie temperaturę, że zetnie się białko i mięso pozostanie soczyste. Kolejne składniki. Jarzyny korzeniowe, seler, marchewka, pietruszka, pokrojone w kostkę. Fasola, jeszcze nie teraz, fasola bardzo ważna, wcześniej namoczona. Fasola, gdy uzupełnimy tam stan płynów, pozostałe przyprawy, mianowicie majeranek, liście laurowe, ziele angielskie, trochę ostrej papryki, no i kminek. Kminek bardzo ważny. Jeden liść wyfrunął, ale tutaj zostały jeszcze dwa. Kminek. Specjalnie dla tych, którzy kminku nie lubią, kminek mielony. Moim skromnym zdaniem niechęć do kminku nie bierze się z jego smaku, lecz z faktu, że całe ziarenka kminku niektórym latają po buzi i tego właśnie nie lubią. W przypadku kminku mielonego tego problemu nie ma.
I teraz, kiedy mięso już złapało temperaturę, już się zamknęło, można tutaj wlać więcej wody, tak by to miało konsystencję gęstego gulaszu. Można tutaj dołożyć fasolę i czekamy, aż to wszystko będzie miękkie. Na razie nie solimy. Kiedy się posoli fasolę na początku, jej skórka się marszczy i fasola jest brzydka. A przecież lepiej, żeby fasola była ładna, nie brzydka. Tak rzecz wygląda po 2 godzinach. Ominął Państwa tylko proces solenia, no ale nie jest to proces na tyle interesujący i pasjonujący, byśmy musieli to pokazywać. Rzecz dosolona pod sam koniec. Ma to postać bardzo gęstego gulaszu. To nawet już nie jest zupa gulaszowa, a gulasz w rzeczy samej.